Ileż to razy z moich ust mogliście usłyszeć, że kiedyś było lepiej. Jednakże często możecie traktować to jako taką czczą gadkę starego dziadygi, który, wiecie, już żyje w tej utopii, że kiedyś to było lepiej. Więc dzisiaj posłużę się po prostu przykładem, by wam to pokazać. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. No, to jest jakby przykład, a zaraz będzie porównanie, więc spokojnie. Natomiast jeszcze, jak wiecie, ja lubię przegadać wstępy, muszę <laughs> dodać, moi drodzy, jedną bardzo ważną rzecz. W historii LEGO ten zestaw jest bardzo ważny. Jak na ironię, bo ja go nie mam w swojej kolekcji, on pochodzi z mojego sklepu przystańklocków.pl, a dzień dzisiejszy, czyli tłusty czwartek, kiedy nagrywam tę recenzję, jest dniem, kiedy ten zestaw cały czas jest tam do kupienia. Natomiast, no właśnie, nie miałem go jakby w swojej kolekcji. Dlaczego on jest więc taki ważny? Bo, moi drodzy, on jest takim malutkim kroczkiem, który, no, spowodował, że ja do LEGO wróciłem. W 2014, jak wiecie, pod koniec 2014 wróciłem do LEGO, ten zestaw wyszedł na początku tegoż roku. No i jakby chodzi o to, że to było tak, że ja pracowałem wtedy w eventach, w firmie eventowej i jedna impreza integracyjna, którą organizowaliśmy dla firmy, wymagała, by po prostu było tam autko z LEGO. I ja osobiście pojechałem wtedy, to chyba był Selgros w Katowicach, pojechałem kupić ten taki pojaździk. I to wiecie, to był jeden z tych gwózdków, ale nie do trumny, tylko wręcz przeciwnie, do mola, który wyprowadził mnie na morze oceanów i LEGO i w ogóle. No po prostu wiecie, sam fakt, że znów zwiedziłem te regały, że musiałem się dobrze przyjrzeć asortymentowi LEGO, no i że kupiłem ten zestaw i później go musiałem zbudować, myślę, że to było bardzo ważne i to było top 5 takich wydarzeń, czemu wróciłem do LEGO. Oczywiście najważniejszym cały czas jest LEGO Przygoda, ale myślę, że nawet to mógł być drugi powód, moi drodzy. Także wbrew pozorom tego autka nie mam. Kurde, chyba sobie go zostawię teraz. Chyba już nie będzie na przystani, moi drodzy. Nie, no dobra, może, chociaż kurde... Ech, dajcie mi chwilę.
2 weeks later.
Nie, no dobra, moi drodzy, niech on pójdzie na sprzedaż. Natomiast to, co cały czas tutaj wam mówię, chciałem go porównać, no bo widzicie, tu mamy LEGO Wyścigowe City z roku 2014. I pozwólcie, że porównam go do aktualnych wyścigówek LEGO City, czyli zestawu, który recenzowałem niedawno. I naprawdę muszę coś teraz dodawać. Wygląd tego autka, spójrzcie, oczywistym jest Speed Champions, to to nie jest. Pamiętajmy jednak, że w 2014 Speed Champions nie istniał. Natomiast ta formułka, wyścigówka bardziej, po prostu dawała świetnie moim zdaniem radę. Miała właśnie takie ciekawsze felgi niż takie zwykłe City, była ona cały czas na szerokość 6, cały czas są wozy na szerokość 6 studów, ale wiecie, Spójrzcie tutaj, jaki macie, o, jeszcze tutaj wskaźniki i inne, no kierunkowskazy to może nie, ale inne tutaj liczniki, kierownica, moi drodzy. No tak, to co ostatnio narzekam, nie mamy wejść od drzwi, ale akurat w przypadku takiego wozu wyścigowego nie uznaję tego za jakąś ogromną wadę. Wszystko otagowane logiem Octan. Tutaj jeszcze spoiler na takim elemencie ruchomym Octan Racing nawet, aż szkoda, że Octan Racing nie doczekał się jakiejś większej podserii. Dwie jedyneczki, czyli on już wie, że będzie pierwszy. I oczywistym jest, że powiecie mi, ale co ty tu porównujesz, jakby klockozaurze, przecież to są w ogóle jakby dwa inne konstrukty 4 plusy. Trochę tak, trochę nie. Można powiedzieć, że oczywiście są też inne, bardziej normalne te wyścigówki, nawet w nowym tym City, ale no dalej będziemy się oszukiwać, że są lepsze. Nie są moim zdaniem prywatnie lepsze niż wóz, z którym mamy tutaj do czynienia. Dodatkowo miał on jeszcze taki puchar. No w moim zestawie, tym nowym z 2022, wiecie jaki był puchar, w sensie ten mniejszy zdecydowanie. Fakt, ten jest trochę gargantuicznych rozmiarów, bo spójrzcie, toż to jest prawie rozmiar minifigurki. No dość duży, tu można powiedzieć, lekko nawet zajeżdża duplo, ale jest większy. Mamy tu bronić, że dzisiaj jest lepiej, że jakieś było lepiej. Mamy tu bronić, że jakieś było lepiej, tak, a nie, że dzisiaj jest lepiej, więc wiecie. Moi drodzy, figurka, no szybki ona to akurat nie ma, ale gdzieś mi musiała wypaść chwilę przed recenzją, bo generalnie ta figurka szybkę ma i bardzo fajny kombinezon wyścigowy. Podoba mi się on niesamowicie. Octan jeszcze na plecach tutaj naklejone. Super figurka. Ja zestawy z Octana mam już od swojego dzieciństwa, zresztą nie jeden już mogliście, nie jeden? Nie, no chyba akurat jeden, ale mogliście <laughs> obejrzeć u mnie na kanale, jeżeli tego nie zrobiliście, serdecznie was zapraszam. No i moi drodzy, takie bezpośrednie porównanko, kiedy było lepiej? No i jasno wychodzi, że kiedyś było lepiej, prawda? No tutaj taka ciekawostka, nawet mi przez chwilę myślałem nie recenzować tego zestawu, bo ja coraz mniej takich maluchów, średniaków można by rzec, recenzuję, ale tak jak mówię, no tutaj faktycznie ten zestaw dla mnie prywatnie jest w jakiś sposób ważny, bo on odmienił, bez niego mogło mieć się nie być na tym YouTubeku, moi drodzy. No i tak stwierdziłem, że też fajnie go będzie porównać, no skoro mamy jakąś nowość, moi drodzy. Ale co sądzicie, piszcie mi w komentarzach. Dzisiaj wyjątkowo mało śmieszkujemy, bo nie oszukujmy się, ale no data jest zła do śmieszkowania, moi drodzy. To, co się dzisiaj rozpoczęło, mam nadzieję, że gdzieś tam się skończy na tym etapie dzisiejszym właściwie i nigdzie dalej. To nie zapędzi się, natomiast do śmiechu nawet nie jest mi, chociaż jak wiecie, śmieję się prawie ze wszystkiego, ale no dzisiaj jest taki dzień, że faktycznie nawet ja się od tego śmiechu powstrzymuję. Nie tylko pełen obaw oczywiście o to, co się może stać i u nas, ale chociażby o swoją firmę, bo wbrew pozorom to na pewno w jakiś sposób do mojej firmy sytuacja światowa się na pewno w jakiś sposób przełoży. Już się niestety martwię w jaki sposób. Mam nadzieję, że jednak, że sytuacja światowa się dużo nie zmieni. No i tak jak mówię, że to wszystko, co się dzisiaj zaczęło na dniu dzisiejszym, też w jakiś sposób się w miarę zakończy. No i za to, moi drodzy, trzymajmy kciuki. Dzięki, że byliście dzisiaj. Mam nadzieję, że wkrótce będziemy się widzieli w kolejnych filmach. No ta subskrypcja wam pomoże tego oczywiście nie przegapić. Dziękuję jeszcze raz. Bye!